Witam was w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj gramy sobie w Roblox, jesteśmy w grze y, eight Exit, czyli musimy dojść do ósmego wyjścia. Musimy w czasie gry uważać na anomalie, czyli musimy zapamiętać pierwszy pokój jak najdokładniej się da, a resztę po prostu jeżeli coś się zmieni, to się zawracamy. Y, Jest dzisiaj z nami mój przyjaciel Kuba
Dzień dobry.
i będziemy grać w tą jakże interesującą gierkę. Tak. Dobra, tutaj widzę, że ten pociąg stuka, stuku puku. Dobra, a. Okej, on tutaj siedzi, trzeba na te obrazki dinożarły, y, lampki wina, jakieś takie e, e, szkibidi toilet ogólnie, rizgiat, połog. Pog, cześć, witajcie. <laughs> Dobra, zaczęło się. On miał to na dole, czy koło siebie?
Na dole.
Okej. To nie ma się co martwić, mówisz. Tutaj jest to samo, tutaj dinożarły.
Tutaj to, tutaj suko.
Tutaj samuraj, to, to, to...
Fajny. Mm. Ty, tego chyba nie było, ty.
A te drzwi?
I, ej, i tego, tego też nie było, i tego też nie było.
To też chyba ich nie było. Dobra, to zawra zawracamy się.
No, tak trochę.
<laughs> Tak trochę, zawracamy się. Jest. I które to jest? Drugie, dobrze, żeśmy ogarnęli. On ma to koło siebie, tutaj lampki wina, dinozaurły, to... To samo... Nie, to było, widzisz?
Mhm.
Czyli to coś inne. To były drzwi wtedy, mówiłem ci, że drzwi są takie y, inne, to chyba o drzwi chodziło.
No, ale tego nie było na pewno.
No to czemu to tu jest?
I tego też, no zobacz, tego też na pewno nie było.
To co, chcesz zaryzykować i pójść z powrotem do tyłu?
Wracamy, no kurwa, na pewno tego nie było.
Okej.
Jestem pewien. I patera. trzy, zero.
Mhm.
Aha. I ty chcesz mi powiedzieć, że to tu było. Nie wierzę. Dobra, ale drzwi są odjebane.
Dobra, zawrotka.
Ktoś się wysrał na drzwi. Ktoś nasrał do paczkomatu. Co taki blur?
Bez kitu.
Blur był taki dziwny.
Gdzie? Dobra, on to ma koło siebie, tu są kotki, makijaże.
Hmm. Okay. Suko. Dobra, cofamy się.
Czemu?
Tam u góry jest uśmiech na tym.
Okej. To się cofamy. To lecimy dalej, dobra.
Mm.
Co tu jest?
Mhm. Mm. Mm.
Nie no, tu jest chyba clear.
No. Też mi się tak wydaje.
Mi się też tak wydaje, że jest clear. Ta, było clear.
Tak.
Z chłopkiem wszystko ok. Hmm. Dinozaurami chyba też.
Tu też jest, wydaje mi się, clear.
Oczy mu się nie świecą, nic ten tego. Chyba nie. Dobra. Czekaj, czekaj, czekaj.
O!
Ja to, ja to muszę zeskanować.
Ja pierdolę.
Co tu jest? Jak tu będzie rickroll, to się zesram. Otwórz łączy. A, to jest ten. Dobra. Żeby ich stipować. Żeby dać im jakiegoś donajcika czy coś. I co?
No ciemno jest, to zawrotka.
Czemu to jest tak ciemno? Ajajajaj.
Oj, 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 oj.
No. Dobra. Z gościem tutaj było wszystko okej. Mhm.
Drzwi się same otworzyły z przodu. I jedziemy w drugą stronę.
Tak myślisz?
Zawrotka. Najwyżej będzie na mnie.
Dobra.
No jedziemy w drugą stronę kompletnie.
Wierzę ci, stary, wierzę ci.
Było pięć. Aha.
No to żeś powiedział, co wiedział.
Tell me why.
Dobra, no to lecimy od nowa. To chyba było. To jest git, to jest git, to jest git.
Kurde.
Dobra, czysto chyba. A, jednak nie.
Jednak nie.
Tu jest czerwone światło.
To zawrota.
Jest czerwona poświata. Aha, a nie, jest, wybrany był. Dobra, jest git. Dobra, teraz.
Dobra, z nim jest okej. Okay. Dobra, są, jest krew na oknach.
Ech. Hmm. Ketchup, ktoś hot doga je.
Dała ci pączka?
Co?
Dokładnie to.
Dała ci pączka? Pączka ci dała.
Tak. Dobra. Co my tu mamy tu? Hmm. Ja bym się rozejrzał bardziej dokładnie, nie? A nie zapierdalał.
Nie no, wszystko wygląda tak samo. Jak było.
Dobra, wierzę ci.
On mi wierzy.
Dobra, dobra jest tak. Jest. Dobra, ziomek, co ty tu masz? Gówno. Tego chyba nie było.
Czego te kotki były?
Były? Dobra.
One cały czas tu są.
Ale tego obrazu chyba nie było.
Jakiego?
Tego tu u góry. Chyba był inny.
Je- Nie no, chyba nie.
Nie wiem. No to w takim razie chyba nic nie ma innego.
To jest chyba clear.
Nie wiem, jak ten obraz jest, był, to dobra, jest clear.
No.
Dobra, idziemy. Hmm.
E, Na podłodze krew.
A czy ja? Nie wiem, jakieś stópki. Co jest? No ty. A tepło mnie.
Czemu ci się drzwi same otworzyły?
Bo mnie tepło, dlatego.
A. Dobra, czerwone te, czarne te.
No, ktoś się znowu obsrał ten. Ja nie mogę.
Już jest szóste. Trzeba się przyjrzeć coraz mocniej.
Hmm.
To są dinozaury. Tu są te rzeczy, co były.
Ja mu się dalej nie świeci.
E, ale... E, to, by, to było czarne, nie?
E.
No chyba ta.
Czekaj, cof, cofnijmy się na chwilę. Nie wiem.
Ale... e, Ryzyk fizyk?
Chyba było czarne.
Dobra, ryzyk.
Nie wiem. Tak było, dobra.
Dobra. Siódmy. Eee,
Ziutkiem wszystko ok.
Dobra.
To wszystko ok chyba.
Obra obrazki takie same, jakie były. Ty, a te drzwi by miały to pomarańczowe koło siebie, bo mi się nie wydaje.
Miały chyba.
Pewien jesteś.
Nie wiem. Tak mi się wydaje, że miały.
Okej, w razie czego to you know. It's, it's on your.
Dobra, ufam, ufam ci, stary.
Ale, ale ja nie, ja nie wiem właśnie też. Dlatego mówię.
No to nie wiem, ryzykuję. Dobra, ryzyk fizyk. No,
Nie no, bo w sumie nie miały tego. The chose was no, no mówię, kurwa.
no to chodź. No to jak mówisz, tak, to ja cię, ob- ja, I'm, I'm blaming you.
Aha. Mhm. Brat mnie obwinia, nie?
No i gówno. No wybieraj, no wybierasz, czy decydujesz się w końcu?
No kurwa.
Ja bym poszedł, ja bym poszedł dalej.
Ja bym się wrócił.
Bo mi się wydaje, że to było. Nie wiem. Decyzja należy do ciebie.
A nie, nie, to się, to się, to się zjebało, bo ty żeś tam podszedł i to już... No ta, i teraz co my mamy zrobić?
Dawaj, idziemy na naprzód.
Okej.
Dawaj.
I wygraliśmy.
Ta. Nie, bo ja myślałem po prostu, że tego żółtego nie ma koło tego, nie?
Jej, miałem rację.
That's the point.
Jupi, miałem rację.
You failed.
I co się w tym stało? Aha, nie udało ci się, to już koniec.
He got there before you.
Przebył tu wcześniej niż ty. Ale śpi.
<laughs> On śpi.
Spójrz, wszystko się pali.
Mm.
Wyobraź sobie.
Dobra.
Wyobraź sobie, co przeszedł w tej rzeczy.
Hands off that thing. Feel guilty about it.
Oczy się widmo. Pozwoliłeś tej rzeczy przejść przed tobą. It will never be the same again.
Dziękujemy wam serdecznie.
Albo przejść bez żadnej pomyłki.
Też może. Dziękujemy wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. Widzimy się w następnych. See ya next time.